Wchodzicie do kina, zapach popcornu jest powalający od wejścia. Wiemy, oni to robią celowo, żeby dziecko, które wejdzie z rodzicami, od progu dostało po nozdrzach. Popcorn! Mamo, ja chcę popcorn! Mamo, popcorn! Popcorn, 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 popcorn. Się wydaje, że z tym dzieckiem coś się dzieje. Oczywiście matka kupuje mu ten popcorn nie dlatego, że go kocha, czy że chce mu sprawić przyjemność, tylko żeby siary nie było na całe kino, że nie potrafi go wychować. Jeszcze do męża: Andrzej, zrób coś, to też twoje dziecko. A Andrzej? Mnie oczywiście zawsze przyszpili w kinie, więc lecę do toalety. Toalety w kinach są super. Kabiny zawsze zajęte. Nie wiem, tam się chyba ludzie koncentrują przed filmem. Albo dzieci srają po popcornie. Zawsze zajęte. Zawsze zajęte, więc lecę na tym ciśnieniu do tej sali kinowej, bo się boję, że nie zdążę. Oczywiście zawsze zdążę, przecież tam jest pół godziny reklam. O, macie taką schizę jak ja w kinie? O, jest. O, zaczyna się. To już jest film, to już jest film. Nie, to trailer. O, teraz jest film. Nie, nie film, nie, tra. Nie wiem. Raz mi taką siekę z mózgu zrobili, że dopiero w połowie filmu się wyluzowałem, że to na pewno nie jest trailer. Ale najgorsza frustracja, wyobraźcie sobie, w kinie. Siedzę w wygodnym fotelu. Przede mną wielki ekran. Nagle światła gasną. 50 głośników robi mega czad. Włącza się bardzo wciągający film. Chyba najważniejsza scena w filmie i nagle przede mną... Gościu, kurwa, tam już nic nie masz! Pogódź się z tym! Oczywiście za 5 minut znowu, bo tam się jeszcze lód rozpuścił. Dzięki, słuchajcie, trzymajcie się. Cześć.